A teraz będą sobie gadali.
Pani redaktor, też stacja T V N, czy pan y, poseł Śmiszek powiedzieć, że nikt nie ma prawa w ten sposób odzywać się do funkcjonariuszy, do nikogo.
O.
To jest pewien elementarny w debacie publicznej, może pan Śmiszek
A funkcjonariusze mają prawo bić każdego.
Przepraszam, chciałam panu powiedzieć, że wczoraj w programie, gdyby pan mi dał coś powiedzieć, panie
lubi takie zwroty. A druga sprawa,
O, hejt, nienawiść, podpuszczanie, Polak przeciw Polakowi,
ministrze, wczoraj program pan ciągle mówił o w programie, powiedział były minister spraw wewnętrznych, Leszek Miller, który powiedział, policjanci są tak, muszą być tak szkoleni, że może do nich podejść demonstrant, demonstrujący i mówić różne rzeczy, a oni muszą spokojnie.
który opierdala pałę, e, jak on ma? Biedronowi, tak? Bo oni są w parze. Luz.
I na tym polega siła policji.
Nie wnikam, kto komu robił pałę, kto roznosi zarazę, pandemię,
Dochodziło w Polsce do I po raz pierwszy,
w tym momencie.
kto chce aborcji, kto kogo bije, to są Polacy.
proszę nie mówić, że manipuluję, dobrze? Proszę nie mówić, że manipuluję. To jest, proszę,
Kiedy pani tak reaguje na
Zobaczcie, Polacy.
chciałam panu powiedzieć, że minister, były minister spraw wewnętrznych Leszek Miller właśnie powiedział te słowa, o których ja mówię.
Polacy.
I był zbulwersowany tym, że nieumundurowani policjanci weszli w
Biją człowieka w centrum Warszawy, który narysował dwa serca na pomniku smoleńskim, a napisałem do was, napisałem wszędzie i mieliście na to wyjebane.
Naprawdę państwo nie mają porozmawiać, panie do, a nie, a nie
Dlaczego? Bo wam o to chodzi, żeby była cały czas wojna.
takie, ta, taka osoba, która obraża wszystkich naokoło, mówi wypy i tak dalej, która mówi o użyciu broni.
No.
Pani redaktor, my mówimy o użyciu broni. Przecież sama pani to powiedziała.
Idioci.
Dlaczego pani nie jest w stanie powiedzieć, czy pan poseł, że zachowanie pani jest skandaliczne.
Ten lubi robić loda, ten kłamie, ten kłamie, ten podpuszcza, ten podpuszcza,
Legitymizujecie działania, które są
Proszę pana, chciałam panu powiedzieć, że jest w tłumie Rzeka jest,
ten na tego, ten na tamtego, a ludzie umierają na ulicach.
No to może pani redaktor, pan
jak ktoś jest na trybunie sejmowej, jeżeli ktoś jest na trybunie sejmowej, przepraszam, jeżeli pan mi da dokończyć, i mówi, jesteście mordercami, jesteście, jesteście kanaliami, zabiliście mi brata.
O, a to Polacy. Polak przeciwko Polakowi, zobaczcie. Polacy, to też Polacy. Zobacz.
Pójdziecie siedzieć.
I mówi tak od pięciu lat. I co?
Proszę pana, jeżeli